I ruszyły. Oj, troszeczkę na zadzie Osko przysiadł. Jest na ostatnim miejscu, ale już poprawia. Z przodu Frel, Nonever Solari. Ale tam wszystko się tasuje. Przy wewnętrznej, tutaj z tyłu Arimella, na ostatniej pozycji Fajra. A prowadzi Frel de Bozul. Na drugiej pozycji Nonever Solari. Na trzecim miejscu plasuje się Wafal Kaledia. Cały czas na froncie Frel de Bozul. Frel de Bozul, Nonever Solari i Wafal Kaledia. Za moment konie będą w połowie zakrętu. I tutaj nic się nie zmienia. Te trzy konie na czele. Frel, Nonever Solari i dużym kołem Wafa. W odstępie galopuje już Arimella. Też nie podąża Majra. Tam jeszcze łapie się do tej czołówki, próbuje się załapać Fajra. I mamy prostą finiszową. Ucieka Frel. Ucieka Frel. Finiszuje Osko, finiszuje Nonever i za nimi Wafa. trzysta metrów do celownika. Broni pierwszego miejsca Frel. Frel na drugim miejscu Osko. Frel, Osko, te dwa konie z przewagą i nikt im nie odbierze. Już wiadomo, że tą gonitwę wygra Cornelia Fraisl. Tylko którym koniem, a wygra Frel. Tak jest. Frel z przewagą, na drugim miejscu Osko. Na trzeciej pozycji kończy Nonever Solari i na czwartym miejscu Wafa Al Kaledia. A więc zgodnie z oczekiwaniami faworytka Frel de Bozul pod Dastanem Sabatbekowem zwycięża w gonitwie ósmej.